Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Siema widzowie, skater Profcio z tej strony, yo! Dzisiaj tak luzacko, you know, jak to u skaterów. O, generalnie na wstępie szybkie info, chciałbym was zaprosić na mojego Twitcha. <laughs> Fire! Teraz tam streamuję także Twitch T V slash profcio podłoga. Fajne gry, pogadanki. Czasem jestem mądry i gramy w szachy wtedy akurat, ale generalnie to jest luzacko. A, kurwa, zajebałem w stół, ale mnie nie boli, bo tyle razy się wywaliłem na desce, że ból to już jest dla mnie frajda. Już nie przedłużajmy, tylko chodźmy do tego luzackiego i kozackiego odcinka. Także peace, go! Y, W W G Z O. O, łapcie zadechy i lecimy!
Hej, mam na imię Kamil i mam osiemnaście lat.
Chwila, chwila, chwila. A co to za przeskakiwane sceny, co? Proszę mi to, Mati, puścić w slow-mo. Mhm, mhm. Tak. Okej, okej. Stwierdzam, iż ta dziewczyna wyjebała się na dupę. Gitara.
Czy kiedykolwiek miałaś wrażenie, że twój nauczyciel miał na twoim punkcie obsesję i nie chce dać ci spokoju?
On nie chce ci dać spokoju, a ty mu dobrych ocen oczywiście. W sensie chodzi o to, że nie uczysz się i masz słabe oceny. Spokojnie, o to mi chodzi tylko.
Nie, dzięki Bogu, nie mój poprzedni nauczyciel. Był starym nauczycielem, którego doprowadziłam do szaleństwa i odszedł. Doprowadziłam do szaleństwa i odszedł.
A, czyli zabiłaś nauczyciela, jakby spoko.
Ten drugi, który przyszedł go zastąpić, był tym, który o mnie myślał. Co zrobiłam z nauczycielem, który okazał się być moim przerażającym fanem?
Ale to tylko fan. Czemu chcesz coś robić fanowi? Ja mam dużo fanów, znaczy widzów, ale na pewno znajdzie się ktoś, kto uważa się za mojego fana, więc jakby ja mu nie bronię, okej? Nie będę mówił, nie, nie jesteś fanem, jesteś widzem i koniec, kropka. W każdym razie, no, ja bym nikomu, kto mnie ogląda, nigdy nie zrobił krzywdy. Tylko miłość, tylko miłość szerzymy. Tylko miłość, rozumiesz, kurwa.
Chodziłam do szkoły, ale często opuszczałam zajęcia. Ale często opuszczałam zajęcia.
O, to cały opis mnie.
Myślałam tylko o moim longboardzie. Lepiej jeździć po ulicach miasta z wiatrem we włosach, niż siedzieć w szkole.
A ja na przykład zamiast siedzieć w szkole, to grałem w C S. Też worth.
Spędzałam cały swój czas na treningach w skateparku, aż do momentu interwencji moich rodziców.
Mati, weno przybliż na tę miskę. Co to są za kółeczka? Miały być płatki do mleka, wyszły nakładki na p***ca.
Powiedzieli, że jeśli skończę w tym roku ze słabymi ocenami, to mogę zapomnieć o zawodach. To mogę zapomnieć o zawodach.
Stary, czemu ty złamałeś szkolną tablicę informacyjną? Tablica ci się z deskorolką pomyliły.
Szkoła była bardzo przygnębiająca, więc starałam się tam bawić tak dobrze, jak mogłam. Wkręcałam nauczycieli i jeździłam na desce po korytarzach.
Po korytarzach. To się nazywa stół i ławka.
Poprzedni nauczyciel nie mógł już znieść moich wygłupów, wystraszył się i odszedł. Zagroził też, że się zemści, a ja zostanę wyrzucona ze szkoły. Ha! Nie tak łatwo mnie przestraszyć.
No, takiego kozaka zgrywała, pewnie się bała na strasznym filmie.
Zostań w domu, dziadku, jeśli jesteś taki spięty, jeśli jesteś taki spięty.
Słyszeliście, widzowie? Nie spinajcie się.
Zastąpił go nowy nauczyciel, który miał na imię Ed.
A który to ten Ed? W sensie Ed Ed czy Ed Ed czy Ed Eddie? Bo może być to Eddie, a ona po prostu powiedziała Ed tak skrótowo.
Miał dwadzieścia dwa lata i był surferem. Był surferem.
Nie był surferem, był nauczycielem. Jedynie gdzie surfował, to palcem po dzienniku.
Możesz sobie wyobrazić, jaki był opalony i wysportowany? Wszystkie dziewczyny w klasie były nim zachwycone.
Czy wy mieszkacie na Malediwach i szkołę macie na plaży, jakby zajęcia z naturą?
Mnie to nie obchodziło, <laughs> ale też to zauważałam. Czy kiedykolwiek robiłaś sobie żarty ze swoich nauczycieli?
Czy kiedykolwiek nagram film, nie umierając z bólu?
Przywitałam nowego nauczyciela tak ciepło, że oczekiwaliśmy, że już pierwszego dnia od nas ucieknie. Odpiłowałam nogę jego krzesła i gdy tylko usiadł, upadł z hukiem na podłogę. Cała klasa wrzała.
Okej, okej, super śmiesznie, jak ma się czternaście lat. Ja mam za to jedno pytanie. Kto przynosi piłę do szkoły?
Nauczyciel był zdezorientowany, ale nie wściekły. Ale miałam jeszcze jeden mocny żart, który zdecydowanie zepchnąłby nauczyciela na skraj. Kiedy nie patrzył, podniosłam ze stołu jego batonika, otworzyłam opakowanie, posmarowałam go papryczką chili i ponownie zamknęłam.
Wait, ja jestem jakiś zlagowany chyba. W sensie, ja myślałem, że ten prank to były robaki, a ty mi nagle o jakimś batoniku. Chyba mi ping skoczył.
Gdy go ugryzł, zaczerwienił się, zakaszlał, a jego oczy się wywróciły.
Ty też się wywróciłaś i to w drugiej sekundzie filmu, więc nie zgrywaj tutaj macho.
Byłam pewna, że się złamie, będzie krzyczał, kto to zrobił, co do cholery.
Co do chuja?
Ale wrócił do klasy i kontynuował lekcję, jak gdyby nigdy nic się nie stało. Nagle, pod koniec lekcji, poprosił mnie, żebym została. Poprosił mnie, żebym została.
Teraz będziemy mieć praktyki z W D Ż-u.
Dlaczego chciał, żebym została? Żeby dowiedzieć się, jak mi idzie?
Pewnie dlatego, że masz duże T, wiesz. Ostatnio dostałem za to demonetyzację, więc jakby to... Bambaryły?
Zamiast mnie oskarżać, zapytał, czy naprawdę jeżdżę na longboardzie. Powiedzmy, że tak, więc co?
Zaczyna się robić niezręcznie, niemiło i generalnie nie.
Wtedy dopiero się wystraszyłam.
I odjechała, tak o, czemu nie? Spierdalam. O kurwa chodzi, ja p***ole.
Poprosił mnie, żebym nauczyła go, jak jeździć na longboardzie.
Póki co wygląda to tak, jakby ten gościu serio chciał się nauczyć jeździć. On ma dwanaście, dwadzieścia dwa lata. Ona ma co najwyżej dwanaście. A ty nie jesteś mis piękności. To, że ktoś jest dla ciebie miły, nie oznacza od razu, że chce się z tobą całować za garażami.
Musiałam chodzić do tej szalonej szkoły i znaleźć czas na przygotowanie się do letnich zawodów, w których było wielu silnych konkurentów.
W ogóle na longboardach robi się triki?
Powiedziałam, że nie mam czasu. Potem popędziłam do skateparku, a moich przyjaciół tam nie było. A moich przyjaciół tam nie było.
Zaskoczę cię. Ty nie masz przyjaciół, więc możliwe, że dlatego nikogo nie było.
Było tam tylko kilku dziwnych kolesi. Byłam tam jedyną dziewczyną i wszyscy na mnie patrzyli.
<laughs> Ciota!
Trik Oli mi nie wyszedł i wylądowałam na tyłku.
Oli? To, to, to było Oli? Ja wam pokażę, co to jest Oli. To jest takie, że stajecie na desce i robicie tak. Tu i on tak podskakujecie. Zwykły podskok na deskorolce. A nie to, co zrobiłaś.
Chłopcy zaczęli się głośno śmiać, a jeden facet krzyczał, żebym stąd wyszła i pozwoliła jeździć normalnym ludziom. Co za dupek!
Ty jesteś dupek. Bum. Bo wiecie, bo spadła na dupę. Dupek, nie?
Wtedy znajomy głos pojawił się od tyłu. Jak myślisz, czyj to był głos?
Na pewno nie twojego nauczyciela. Dam sobie rękę uciąć, że to nie był on.
To był Ed. Powiedział chłopcom, że nie zachęca ich to do śmiania się z błędów i upadków innych.
A potem odciął im łby. Profit?
Nie odważyli się mu sprzeciwić. Ed mnie uratował, więc zasugerowałam, żebyśmy trenowali razem.
Pyk, szybka zmiana o sto osiemdziesiąt procent. Nagle czasu masz tyle, że nawet do domu go odprowadzisz. Bo czemu w sumie by nie?
Więc zaczęliśmy jeździć po szkole.
Jak niby jeździć po szkole? Widzieliście kiedyś kogoś, kto zapierdziela deskorolką po dachu szkoły? Dach jest krzywy, tam się nie da jeździć.
Ed szybko się uczył. Po miesiącu treningów przeszliśmy nawet do bardziej skomplikowanych rzeczy.
Jakich bardziej skomplikowanych rzeczy na longboardzie? Co? Skręcania, k***a? Zresztą miesiąc treningów, miesiąc! On dalej umie tylko jechać prosto.
Kto by pomyślał, że ja i nowy nauczyciel zostaniemy przyjaciółmi. <laughs>
Zawsze się od tego zaczyna. Przyjaźń.
Koledzy z klasy pytali mnie, czy się umawiamy. Potem zaczęli głupio plotkować. Czy kiedykolwiek padłaś ofiarą szkolnych plotek?
Więcej tych pytań nam zadaj. Najlepiej cały odcinek zróbcie k***a pytań do widzów.
Dziewczyny sugerowały, że nauczyciel wyraźnie do mnie podbija.
A nawet jeśli tak by było, to co? To chyba nasza skaterka ma lepiej, bo mieć chłopaka nauczyciela to huh, mokry sen każdej nastolatki. U mnie w szkole to nawet chłopaka księdza jedna miała.
I po jednym incydencie przestałam chodzić do szkoły. Ktoś zamieścił nasze zdjęcie z skateparku na publicznej stronie szkoły, a to była kompletna katastrofa.
Zdjęcie jak przybijacie piątkę. Przejebane.
Groźby i oskarżenia, że byłam łatwą dziewczyną. Kto zrobił to zdjęcie i jak trafiło do internetu? Tylko Ed i ja wiedzieliśmy o naszych treningach. Tylko Ed i ja wiedzieliśmy o naszych treningach.
Tak, tak, tylko ty i Ed. I właśnie dlatego cała szkoła was szkaluje. Na pewno.
Zaczęłam go szukać na portalach społecznościowych i coś zobaczyłam. Było tam zdjęcie poprzedniego nauczyciela z napisem Ukochany tata.
No to się porobiło. Trudne sprawy z prawdziwych historii nam wyszły.
Czy stary nauczyciel wysłał swojego syna, by się zemścił? O człowieku! O człowieku!
Ło człowieku! Ostro!
Zastanawiałam się, jak pozbyć się Eda i Eureka.
Najlepszą obroną jest atak.
No, chyba że akurat musisz się bronić, bo masz szacha. Wtedy nie zaatakujesz, musisz się bronić.
Wróciłam do szkoły i złożyłam na Eda skargę do dyrektora. I wiesz, co napisałam? Nigdy nie zgadniesz. Krótko mówiąc, powiedziałam, że mnie nękał, nakłaniał do związku i tak dalej.
Zgadłbym. Każdy z moich widzów zgadł. Jestem pewien, że dosłownie w momencie, jak powiedziałaś, że nie zgadniemy, to wszyscy pomyśleli o jednym i tym samym. Dokładnie właśnie o tym.
Dyrektor zapytał Eda, czy naprawdę mnie dręczy, a jeśli to oświadczenie byłoby tylko kolejnym z moich wybryków, to byłby to mój ostatni raz, ponieważ od dawna szukał pretekstu, by mnie wydalić. Od dawna szukał pretekstu, by mnie wydalić.
Wydalić. To brzmi tak dziwnie, jeżeli się mówi w kontekście szkolnym.
Mój los zależał od odpowiedzi Eda. Wtedy byłabym skończona i nie mogłabym pójść na zawody. Ale Ed wydawał się być normalnym facetem. Może miałby sumienie i by mnie nie wrobił.
Widzowie, obstawiajmy. Ja obstawiam, że Ed teraz wyjmie pistolet i wszystkich zabije.
Zaczął mówić, że przyszedł do tej szkoły tylko z powodu swojego ojca. Zawsze był niecierpliwym, rozdrażnionym, zbyt surowym człowiekiem.
Generalnie był starym Januszem, co mówił tylko kur... ale słone, kur... kur... Grażynka, Piotr, chodź tu.
Więc nie było zaskoczeniem, że jego ojciec zrezygnował z zawodu. Ed go zastąpił, by naprawić błędy ojca. O czym on mówił?
On ci zaraz wyzna miłość, nie przerywaj.
Ed powiedział, że chce się ze mną zaprzyjaźnić, znaleźć wspólny język, którego nie znalazł jego ojciec. O co mu chodziło? Tak jakby chciał się bronić?
Tak jakby mówi, że twoja skarga jest kłamstwem, ale jednocześnie broni ciebie przed wydaleniem ze szkoły.
Ed szukał wymówek, tak jakbym to ja nie rozumiała jego zamiarów, bo nie określił się jasno, więc wzięłam to za molestowanie.
On by ci cześć na klatce powiedział, to ty byś pewnie wzięła to za molestowanie, bo ty jesteś taką dziwną bohaterką.
Byłam przygotowana na wszystko poza tym, co powiedział dalej. To nieporozumienie i moje zażalenie było wyłącznie jego winą.
O co chodzi? Ja, ja się zaczynam serio gubić. Dobrze, że to jest koniec odcinka prawie.
To była ostatnia rzecz, jaką spodziewałam się usłyszeć, ale poczułam ulgę. Uff, dyrektor załatwił sprawę.
Co jest? Czemu on zabił dyrektora?
Po tym wszystkim wyjaśnił mi, że trochę myliłam się co do nauczyciela. Nasze spotkanie zakończyło się bez żadnych strat. Przeprosiłam Eda i poszliśmy na kawę.
A potem na deskorolki, a potem do ciebie do łóżka. Dobra, widzowie, ja was przepraszać nie będę. Chociaż może powinienem. Nie, to wy to sami oglądacie, z własnej woli. Znaczy, ja bardzo dziękuję, że oglądacie, bardzo mi jest miło i proszę oglądajcie więcej. Ale też czasami mam dość, okej? W sensie nie was, nie, ja was kocham. Właśnie dlatego, że was kocham i chcę mieć z wami więcej interakcji, postanowiłem zacząć streamować na Twitchu, także twitch kropka tv slash profcio podłoga. Pamiętajcie o podłodze, jakby bez podłogi nie wejdziecie. Od czasu do czasu tam sobie live'uję, jest super atmosferka, tak jak mówiłem zresztą na początku, ale tam mogliście trochę nie zrozumieć, bo to był profcio skaterowcio. Generalnie zapraszam, zapraszam też tutaj na Instagrama i to tyle. Trzymajcie się i po! My head spinning around, I can't see clear no more. What are you dating for?
Love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do.